Nagrywa się teraz.
Bo jak jest czerwona kropka.
Tak. Cześć Lovelassy, to Aleks. Dzisiaj przychodzę do Was z Anią, z moją koleżanką z Danii.
Cześć Lovelassy.
<laughs>
Jezu, to jest takie super. Fajnie, że mogę to powiedzieć.
I dzisiaj będziemy rozmawiać z Wami o naszych początkach w Danii. Właśnie skapnęłyśmy się, że zorientowałyśmy się, że Ania jest w Danii 6 lat, a ja jestem 8.
Zaczęłyśmy już rozmawiać o tym, że tak, dostałam się na studia, złożyłam papiery sobie w marcu, czyli tak jak normalnie tutaj się składa do 15 marca chyba. No i nie dostawałam żadnej odpowiedzi, nie dostawałam. Dostałam się w tym czasie we Wrocławiu już na studia, jestem z Wrocławia. No jakoś tak, nie wiem, myślałam o tej Danii, ale nie dostawałam żadnej odpowiedzi, no i w końcu pod koniec lipca dostałam taki wielki list z wypełnionymi tam, że nie wiem, jakimiś papierami, no że się dostałam.
Tak, tak.
No i w tym momencie to było coś takiego, że no już nie było za bardzo, znaczy była, ale nie było możliwości wycofania się, bo wszyscy mi mówili do końca życia, że dostała się na studia w Danii, a będziesz studiować na Politechnice Wrocławskiej.
Odwrotu. <laughs>
No i tak w sumie też myślałam w taki sposób, że nie, no że chyba, że jadę na pewno. Tym bardziej, że ja jak w ogóle byłam w liceum, to miałam takie podejście: Polska? Kto by chciał zostać w Polsce?
Ja miałam to samo.
Teraz oczywiście trochę inaczej o tym myślę zupełnie i też Polska się bardzo zmienia i ja w ogóle kocham Polskę, więc nie chcę zabrzmieć jak jakiś gbur totalny, ale miałam, no niestety miałam takie podejście, że Polska, <laughs> Polska, kto by chciał w Polsce mieszkać.
Tak. Tak, tak.
No i dostałam się na te studia, no i stwierdziłam, że jadę. I pojechałam sobie do Danii samochodem z rodzicami.
Okej.
Tak, odwieźli mnie. Ja w ogóle zapakowałam wszystko. Ja wzięłam, no, czego ja nie wzięłam w ogóle do tego samochodu?
Ja tak samo, ja pamiętam, że jak ja tutaj przyjechałam, ja w ogóle przyjechałam jakimś chyba busem i miałam ze sobą dwie takie wielkie 20-kilowe walizki, znaczy one miały jakieś 40 kilo jedna i jeszcze miałam jakąś kosmetyczkę, słuchaj, całą jakichś kosmetyków głupia, a później musiałam się tutaj po Aalborgu przemieszczać busami.
No. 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 Aha, bo ty mieszkałaś w Dan hostelu.
Tak, w ogóle trzema różnymi busami, ja z tymi walizami wielkimi, no pozdro w ogóle.
Ojej.
Dan Hostel to takie miejsce, gdzie są takie kajuty.
Tak, takie domki do wynajęcia właściwie na wakacje, dla rodzin bardzo, ale studenci w Aalborgu, no jest taki wielki problem ze znalezieniem mieszkania, że wszyscy studenci, właściwie no nie wszyscy, bo ja byłam akurat tą szczęśliwą, która nie musiała tam mieszkać, ale 90% studentów tam mieszkało chociaż przez tam x dni.
Tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm. I ja tam mieszkałam przez 1,5 miesiąca.
No, <laughs> ja sobie to nie wyobrażam.
<laughs> Jeszcze w duńską jesień, prawie że zimę, łazienki były oddalone 200 metrów dalej, więc tak.
Fajnie, fajnie.
<laughs>
No ja generalnie przyjechałam tak trochę z dupy, <laughs> że tak powiem, bo przyjechałam z rodzicami, fajnie, dość dużym samochodem, ale nie miałam mieszkania.
Okej.
Ale byłam umówiona na oglądanie mieszkania Tego samego dnia, w którym przyjechałam i stwierdziłam, że po prostu biorę to mieszkanie. A to mieszkanie było w Nørresundby.
Okej.
Ja nie wiem, ja w ogóle studiowałam w Aalborgu, więc tak, po drugiej stronie mostu generalnie niby nic, ale ten most to jest dla w ogóle Dunów jakaś magiczna bariera, której się nigdy nie przekracza, nie wiem czemu.
Aha. To po drugiej stronie mostu. Tak, oni tutaj czasami uznają, że Aalborg i Nørresundby to są jak dwa różne miasta.
Dwa różne miasta i naprawdę jeżeli nie ma jakiejś znaczącej potrzeby na pojechanie tam, to Duń się nigdy tam nie wybierze. To jest niesamowite w ogóle. No i jest ten tragiczny most, który, nie wiem, widzieliście pewnie u Alex na vlogach, który wiecznie się zamyka przed twoją twarzą.
<laughs> Tak?
Jak tylko nie przekraczasz, to on się właśnie zawsze zamknie.
Żeby statki mogły przepływać, więc ta bariera się podnosi do góry.
Tak. Mhm. A szczególnie jak już się robi trochę cieplej, to już bądź pewna, że na pewno się zamknie, bo jest dużo właśnie statków pływających. No i wzięliśmy to mieszkanie, ale to mieszkanie było takie o Jezu, było w piwnicy, wiesz, no jak sobie o tym myślę, jak ja mieszkałam.
Nie przeklinaj tyle!
Aha, przepraszam. Dobra, to mieszkanie było w piwnicy, beznadziejne, obrzydliwe, obrzydliwe.
I to nie było, nie mieszkałaś tam sama.
No i aha. No nie, mieszkałam, dzieliłam pokój z Polakiem, takim Adamem, którego pozdrawiam, jeżeli będzie oglądał kiedyś tego vloga. I z czterema Węgrami, no z którymi się kompletnie nie dogadywałam. No i tutaj trzeba też powiedzieć o tym, że wcale jakby, o ile się mówi po ja na przykład zdawałam, nie wiem, zdawałeś jakiś test językowy, jak jechałaś do Danii na studia?
Znaczy nie jakiś specjalny, tylko taki z tej agencji.
Ten z tej szkoły, a przez jaką agencję składałaś?
Pewnie jest to samo.
Przez Perfekta.
Tak!
A no ja też, no nie, super.
<laughs>
No i tam ja zdawałam tam IELTS-a akademickiego.
Okej.
No ale wiesz, ale no niby tak, nie, bo to jest uniwersytet, więc trzeba było zdać.
To fancy schmancy.
No i spoko sobie zdałam tego IELTS-a i myślałam, że no przecież nie będę miała żadnych problemów z angielskim, skoro zdałam IELTS. No wcale tak nie było, bo jak przyjechałam na tę uczelnię, ja się tak wstydziłam w ogóle powiedzieć słowa, ja byłam załamana, ja w ogóle nie wiem, jak tylko musiałam coś powiedzieć na uczelni, naprawdę, jak byliśmy w pracy w grupach, to ja myślałam, Paris mi tutaj <laughs> jęczy nad uchem, ja tylko myślałam, układałam w głowie, co powiedzieć i naprawdę układałam sobie w głowie, jak ułożyć zdanie, bo mi było tak wstyd w ogóle cokolwiek powiedzieć i się odezwać.
Nie. Tak. Tak.
Tym bardziej, że u mnie w grupie, znaczy w grupie w ogóle na studiach, większość ludzi to są byli Duńczykami, a oni naprawdę dobrze mówią po angielsku, bo jakby oni po prostu dobrze mówią po angielsku.
Okej. Tak. Tak. I tutaj nawet jak lecą filmy w telewizji, to one lecą po angielsku, nie tak jak u nas w Polsce z lektorem, więc tutaj jest, oni są przyzwyczajeni do właśnie słyszenia angielskiego i mówienia po angielsku, a my w ogóle jednak.
Mm. Tak. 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 Mhm. No i są tylko napisy, więc nawet tak się można uczyć języka po prostu, czytając napisy po duńsku.
Mhm.
Ja na przykład też się tak duńskiego uczyłam, jak miałam telewizję jeszcze w domu, że właśnie czytałam napisy, a oglądałam filmy po angielsku, to jest fajny sposób.
Tak.
No oni się odwrotnie tak właśnie uczyli angielskiego, więc oni bardzo dobrze mówili po angielsku, szczególnie, że większość tam ludzi, no szczególnie Duni, jak zaczynają studia, oni są dość starsi, oni sobie na przykład wolą tam popodróżować na początku, oni sobie pracują, trochę odłożą pieniędzy i dopiero idą na studia.
Mhm. Tak.
Więc na przykład miałam na studiach chłopaka, który był ode mnie 10 lat starszy.
Mhm.
I ja sobie myślę, 10 lat starszy, matko kochana, no bardzo duża różnica, tym bardziej.
No. A my takie młodziaczki, 18-19 lat i <laughs> hej.
No. No i ja się naprawdę wstydziłam w ogóle cokolwiek powiedzieć, ja byłam załamana.
Ja tak samo.
No i wracając do Węgrów.
A to jeszcze nie musiałyśmy mówić po duńsku, tylko po angielsku, prawda?
Tak, tylko po angielsku, które generalnie uczysz się od małego, więc nie powinno się mieć żadnych problemów, ale naprawdę angielski to jest duży problem i w ogóle przełamanie się z angielskim to jest.
Tak. Tym bardziej, że my jak w Polsce się uczymy, to nie uczymy się takiego biznesowego języka, który tutaj jest używany na uniwersytetach na przykład.
Mhm, tak.
No musisz, akademicki właśnie.
Akademicki język, no.
No i ja na początku też rozumiałam może 30% tego, co oni mówią.
Tak.
Dopiero później 100%, tak jak, nie wiem, po jakoś, nie wiem, 4 miesiącach, 5.
No. Tak. No ja to samo, ja po prostu naprawdę się wzięłam za siebie, zaczęłam się uczyć, zaczęłam dużo czytać i zaczęłam oglądać seriale po angielsku, <laughs> bo miałam za dużo wolnego czasu.
Ja to samo. Gossip Girl.
Ja oglądałam Sex and the City.
Okej, <laughs> ja to też. Mam, słuchaj, nawet karton cały ze wszystkimi płytami. <laughs>
No, widać, że tak samo wyglądają początki w Danii jednak studenckie.
Tak, tak. Depresja, jak też siedzisz, kurczę, oglądasz jakieś seriale.
No. I nie masz co robić, naprawdę, nie masz co robić, więc po prostu napieprzasz seriale jeden po drugim, bo nie ma co robić.
Tak, tak.
Jest zimno, jest drogo, żeby w ogóle gdzieś wyjść na przykład na imprezę, więc jak sobie idziesz na imprezę, to sobie po prostu pijesz w domu ze znajomymi, bo nie stać się cię, żeby wydać 20 zł na piwo.
Mhm. Najtańszego Captain Morgan.
Tak, no. Albo wódkę z Polski przywozić.
Tak, tak.
No tak, tak to wyglądało.
Chleb z pasztetem.
No ja miałam zawsze, ja sobie przywoziłam ryż, w ogóle to, że ja sobie przywoziłam ryż, nie mogę z tego. I takie miałam robione sosy słodko-kwaśne i wiesz, po prostu i wiesz, tylko ryż z sosem słodko-kwaśnym i ja nie za bardzo potrafiłam gotować.
Ja też je brałam.
Ja w ogóle zanim przyjechałam do Danii, ja nie wiedziałam, jak pralkę włączyć.
Aha.
Ja miałam, no nie wiem, ja miałam 17 lat, więc w sumie też no nie ma co oczekiwać, ale ja serio nie wiedziałam podstawowych rzeczy, jak robić. No i mieszkałam jeszcze z czterema Węgrami, z którymi się kompletnie nie dogadywałam i w pewnym momencie było już tak beznadziejnie, właśnie jak mówiłam wcześniej, Alex, że byłam w kuchni i pomimo tego, że ja nie mówię po węgiersku, to z takiej beznadziejnej atmosfery, która wisiała w powietrzu, można było wyczuć, że na przykład ja coś wyjmuję z lodówki, a oni o mnie gadają i się ze mnie śmieją, więc to było w ogóle tak beznadziejne. No i plus w ogóle no, presja pieniędzy, bo jednak jest presja pieniędzy, jak się tutaj przyjeżdża, to jest coś takiego, że nie wiem, ja z rodzicami ustaliłam, wiem, żeby mi pomogli, gdybym potrzebowała pieniędzy, ale miałam ustalone, że oni mi pomagają przez pierwszy rok, a później już no, mam po prostu znaleźć pracę i sobie radzić sama.
No. Mhm. Okej.
Więc ja od razu w ogóle jak przyjechałam do Danii, czyli we wrześniu, jak już dostałam żółtą kartę i CPR, czyli ten taki numer, taki jak u nas PESEL, jak dostałam ten numer, to od razu zaczęłam szukać pracy, no i w marcu już znalazłam pracę.
Mhm. Mhm. Okej.
Ale no to jest w ogóle straszna presja, bardzo, bardzo nerwowe jest to w ogóle takie szukanie pracy, tego czy sobie dasz radę z pieniędzmi, i jakieś takie dorosłe życie, w które ty musisz wkroczyć, a nie do końca chcesz i w ogóle no nie do końca wiesz, że się na to pisałeś w ogóle, bo się pisałeś na studia za granicą, a nie na gotowanie, pranie, sprzątanie, robienie zakupów i pracowanie.
Mhm. Tak, tak, tak. Szybkie wkroczenie w dorosłość, tak jak mówisz.
No.
Jaka była twoja pierwsza praca?
A, moja pierwsza praca w ogóle to jest, już wszyscy znalazłam pracę przez Jobneta. Ja w ogóle nie sądziłam, że tam można znaleźć pracę faktycznie, bo ja właśnie tak, że szukałam pracy i miałam taką koleżankę Olę, która też studiowała ze mną na uczelni, tylko rok wyżej.
No co ty? Mhm.
<clears throat> I chyba jej zapytałam, gdzie tam można szukać pracy. Ona mi podała taką stronę internetową Jobnet. No i tam wchodziłam, zawsze wysyłałam CV na sprzątanie i na jakieś, wiesz, takie kelnerstwo, jakieś, no bardziej praca w kuchni, bo kelnerstwo to gdzie w sumie, gdzie ja mogłam być kelnerką.
Okej. Mhm.
No i babka się do mnie odezwała, bo chyba byłam jedną z pierwszych osób, która wysłała CV i zaczęłam sprzątać przedszkole.
Okej.
I sprzątałam przedszkole.
Okej. Przed szkołą. A, przedszkole, okej.
Przedszkole, przedszkole, no.
<laughs>
I w ogóle to była fajna praca, bo dostawałam tak naprawdę chyba 140 koron za godzinę, gdzie w ogóle, wiesz, gdzie ja wcześniej pracowałam w Polsce, dostawałam ile?
Fajnie. Mm.
7 zł za godzinę czy 8?
140 koron to jest 70 zł mniej więcej.
No, trochę nawet więcej, no, trochę więcej.
Mm.
To ja w ogóle się zachłysnęłam tym strasznie, bo myślę, Boże, 140 koron, to można tyle w ogóle dostawać pieniędzy za zwykłe sprzątanie, matko kochana.
Tak.
No i pracowałam w tygodniu 6,5 godzin, bo pracowałam godzinę, tam godzinę z hakiem dziennie. Tylko że problem był w tym taki, że no musiałam tam jeździć codziennie i to było dość daleko, no ale z drugiej strony w sumie nie powinnam tak narzekać. Po prostu na rowerze dużo cisnęłam wtedy pod górę i to było straszne.
Okej.
No i pracowałam sobie w tym przedszkolu, sprzątałam, w ogóle bardzo lubiłam tam być, jak sprzątałam te zabawki, w ogóle tak, nie wiem, było jakoś.
A to musiałaś po czy przed? Okej.
Wiesz, jakoś tam chyba zamykali też przedszkole o 16:30, ja miałam własne klucze tam, więc mogłam nawet przyjść o północy, tak naprawdę nikomu nie zależało na tym, o której ja przyjdę, tylko żeby było posprzątane następnego dnia. Tak samo jak sprzątałam w piątek, to mogłam sobie przyjść w sobotę albo w niedzielę, bo naprawdę nie było to znaczenia, kiedy przyjdę.
Mhm. Okej. No to bardzo, bardzo fajnie.
No.
I to codziennie było?
No, od poniedziałku do piątku, więc właśnie to było takie beznadziejne, że jak na przykład kończyłam, wiesz, uczelnię o 16, to później szłam jeszcze na duński na 16:30, a później do pracy, to w ogóle nie chciało mi się kiwnąć palcem później, byłam tak zmęczona.
Wow. Mm. No.
No i sprzątałam właśnie tak przez chyba 7 miesięcy, a później znalazłam pracę na Jomfru.
A, Jomfru, kochany Jomfru.
Uuu.
Tutaj musimy Wam przerwać, ponieważ uznałyśmy, że trochę za długo rozmawiałyśmy.
Za dużo, tak, za dużo gadamy i za bardzo się rozgadałyśmy na temat naszych początków w Danii.
Tak więc zapraszamy Was na kolejną część, która będzie już jutro na kanale, więc na pewno wróćcie i zobaczcie, o czym tam mówimy. Jeżeli ta część Wam się podobała, to
Tak, to zostawcie <laughs> jak nie szturę. Tak.
Tak, jeżeli podobała Wam się ta część, to zostawcie kciuka w górę. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to nie zapomnijcie zasubskrybować. Ja nie wiem, dlaczego to słowo jest takie trudne. Ja nie rozumiem, dlaczego to słowo jest takie trudne, skoro tak często trzeba je... Okej. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zasubskrybujcie kanał.
Tak.
Tak.
I do zobaczenia już jutro.
Tak.
Pa!